Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale YouTube'owym. Bardzo dziękuję za subskrypcję tego kanału, za lajki, łapki w górę i oczywiście polecenia filmów, które znajdziecie na tym kanale w innych mediach społecznościowych. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego, czym są odmienne stany świadomości, jak wielki potencjał one ze sobą niosą i troszkę zdemitologizować ich postrzeganie. Bo kiedy pomyślicie o tym, co wam się kojarzy na początek, od razu po usłyszeniu terminu odmienne stany świadomości, to przede wszystkim pojawia się w naszej głowie obraz ludzi nadużywających różnych substancji, narkotyków, kojarzy się to z jakimś odlotem, prawda, zatrutym mózgiem, jakimiś nagrzanymi szamanami, bywalcami imprez techno, gdzie tam przyjmują jakąś ekstazę. Kojarzy się z mistycyzmem, z oderwaniem od życia, prawda? I gdzieś tam na końcu tego ciągu skojarzeń jest taki nagrzany fentanylem zombie snujący się po ulicach Nowego Jorku, bezdomny ćpun. I z tym się kojarzą odmienne stany świadomości. Mniejszej ilości ludzi kojarzą się one z jakimiś nadzwyczajnymi efektami związanymi z terapiami psychodelicznymi, czyli z tym, co było modne w latach 50. i 60. i co wraca od lat 90. do mody w środowiskach psychoterapeutycznych. To są eksperymenty z psylocybiną, dimetylotryptaminą, LSD i tego typu substancjami. Oczywiście substancjami nielegalnymi, one muszą przejść przez gęste sito różnego rodzaju zezwoleń i opinii w środowiskach decydujących o używaniu tych substancji. Ale tak naprawdę odmienne stany świadomości są czymś bardzo naturalnym i każdy z nas doświadcza ich. Wtedy, kiedy marzymy na jawie, mamy chwilę czasu i zamykamy oczy i oddajemy się marzeniom o naszej przeszłości czy przyszłości, o wspomnieniach, wchodzimy w lekko odmienny stan świadomości, to znaczy nasze postrzeganie rzeczywistości zmienia się. Ta rzeczywistość wewnętrzna staje się bardziej istotna. Nieco głębszymi odmianami takich zmienionych stanów świadomości są stany na granicy snu i czuwania, czyli stany hipnagogiczne. I tam pojawiają się Takie doświadczenia jak na przykład doznania poza ciałem u niektórych ludzi. Mamy wrażenie, oczywiście to chodzi o wrażenie, że znajdujemy się w jakimś innym miejscu, że nagle widzimy jakąś inną rzeczywistość. I to jest doświadczenie naturalne, nie bierzemy żadnych substancji do tego, żeby czegoś takiego doświadczyć. Ale każdy z nas, bo takie doświadczenie, powiedzmy, no, zdarza się jakiemuś tam procentowi ludzi, może 10-15% takie doświadczenie miało chociaż raz w życiu. Rzadko się zdarza, żeby ludzie mieli to doświadczenie regularnie, kilka razy w tygodniu. Podobnie jest z nadzwyczajnym, zupełnie odmiennym stanem świadomości, jakim jest świadomy sen. Dzisiaj trochę więcej czasu poświęcę właśnie świadomemu śnieniu. Ale tym, co naprawdę doświadczamy jako odmienny stan świadomości, robimy to wszyscy i codziennie, to jest zwykłe śnienie. Sen, marzenia senne. To jest naturalny, odmienny stan świadomości. Z tym, że w naszej kulturze sen jest traktowany po macoszemu, prawda? Ta kultura jest jakby odwraca się od doświadczeń subiektywnych, od doświadczeń indywidualnych, wewnętrznych. Dla naszej kultury, kultury zachodniej, ważne są doświadczenia, które możemy dzielić z innymi ludźmi, prawda? Ta ogromna popularność mediów społecznościowych, gdzie możemy się odnieść w jakiś sposób do innych, pokazać im swoje życie, pokazać im swoje doświadczenia. Dostaniemy w związku z tym opinię od innych, spodobamy się, prawda, kiedy pojawi się jakiś like pod naszym wpisem, no to wtedy czujemy się świetnie, wspaniale. I temu społecznemu życiu, czyli relacjom społecznym, poświęcamy większą część naszego życia i tam skupiamy swoją uwagę. Ta kultura relacji społecznych oraz kultura materializmu, materialna, to co jest namacalne, to co możemy właśnie wspólnie z innymi dzielić to doświadczenie, ma znaczenie. Natomiast to, co jest wewnętrzne, tylko indywidualne, subiektywne, w naszej kulturze nie ma znaczenia, to znaczy ma coraz mniejsze znaczenie. Doświadczenia religijne na przykład, czyli religijność, duchowość jest obśmiewana w tej chwili, prawda? No bo no ja się nie dziwię z drugiej strony, dlatego że duchowość, wewnętrzne doświadczenia związane są również ze społecznym jakby aspektem tych doświadczeń, czyli z religiami. Religie to są również twory społeczne. Ale generalnie w naszej kulturze Nie przywiązujemy wagi do tego, co jest jakby w tym naszym wymiarze wertykalnym, czyli wewnętrznym, naszej relacji z samym sobą, z jakąś wyższą rzeczywistością albo z transcendencją, a mamy za bardzo rozbudowany ten wymiar wertykalny, czyli właśnie ten wymiar, który nas łączy w takiej sieci informacyjno-znaczeniowej właśnie z innymi ludźmi i światem zewnętrznym. Czyli ważna jest popularność, sława, społeczny dowód słuszności, zawsze ta relacja pomiędzy ja i inni. Dlatego to, co nam się śni, nie jest przedmiotem jakby społecznego zainteresowania zupełnie. Tak? Jest takie powiedzenie, jak chcesz zanudzić innego człowieka, to zacznij mu opowiadać swoje sny. Co nas obchodzi, to o czym śnimy, o czym śni inny człowiek. To jest jego problem, jego świat. Ale nasza kultura jest trochę przechylona właśnie w tą stronę tylko zewnętrznego świata, w tego świata społecznego i materialnego. Bo archaiczne kultury, inne kultury również przywiązują większą wagę do tego jednak, co dzieje się także w naszym wnętrzu. Widzą, że to są obszary, ten horyzontalny i wertykalny, prawda? Że to są obszary, które muszą się wzajemnie uzupełniać, żeby dawać pełnię swojego potencjału. My nie będziemy jakby funkcjonować i zobaczcie, że to, co charakteryzuje ludzi najlepiej funkcjonujących, paradoksalnie najlepiej funkcjonujących w świecie materialnym, w świecie społecznym, to jest głębokie osadzenie w wewnętrznym świecie, w świecie własnych wewnętrznych doświadczeń. Na przykład twórcy, prawda? Wielcy twórcy w o wiele większym stopniu niż zwykli ludzie są zainteresowani tym, co się dzieje w ich głowach, w ich sercach, w ich emocjach. Również tacy twórcy jak biznesmeni, bo z pewnego punktu widzenia można powiedzieć, że przedsiębiorcy, ci, którzy tworzą firmy, są twórcami. Tylko nie działają w sferze sztuki, a bardziej w sferze biznesu, ale oni również są bardziej zainteresowani tym, co mają w swojej głowie, we własnych emocjach i doświadczeniach. Oni się tak strasznie przejmują tym, co powiedzą inni na temat tego, co robią. Mają wewnętrzne przekonanie, że to, co robią, jest dobre, że to, co przyniesie rezultat i na opinię innych nie zwracają w ogóle uwagi, chyba że chodzi o opinię rynku, prawda? Bo tu trzeba się z tym liczyć. Jak produkują jakieś produkty albo usługi, to muszą się liczyć oczywiście z reakcją rynku. Natomiast jeśli chodzi o samoocenę i ocenę swojego własnego działania, tutaj opinia innych nie ma takiego wielkiego znaczenia. To są tacy ludzie, którzy mają bardzo głęboko wewnętrzne przekonanie o tym, że to, co robią, jest okej. Czyli znowu są skupieni na doświadczeniu wewnętrznym. I takie nastawienie na wewnętrzne doświadczenie w starożytnych czy archaicznych kulturach przejawia się również w tym, że tamte kultury mają większy szacunek do tego, co dzieje się w naszym wnętrzu. Większy szacunek między innymi do naszych snów. My mamy takie przekonanie, że sny są jakimś przypadkowym wyładowaniem neuronów, zupełnie nieistotnym i nie mają żadnego znaczenia. Prawda? To przekonanie, które dostajemy z zewnątrz, bo nasza kultura zaszczepia nam to przekonanie, zaczynamy tak myśleć jak wszyscy inni, to przekonanie wiąże się z głębokim i nieuświadomionym zupełnie lękiem przed zainteresowaniem wewnętrznymi doświadczeniami. Dlaczego jest ten lęk? Dlatego, że za takie zainteresowanie przez setki lat w Europie i w świecie zachodnim ludzi prześladowano. Ci, którzy doświadczali jakichś odmiennych stanów świadomości naturalnych, na przykład stanów wynikających z głębokiego skupienia, z modlitwy, właśnie z tych stanów granicznych między snem a czuwaniem, czyli doświadczający stanów hipnagogicznych, tych podróży w świecie snu, świadomych podróży w świecie snu, doświadczających właśnie doświadczeń poza ciałem, czy doświadczeń świadomego śnienia, tych ludzi ścigano, określano mianem czarownic, czarowników, heretyków, magów i palono ich na stosie przez długie wieki, tak? Zadając straszliwe tortury.
Zatem ten bardzo lękliwy, bojaźliwy stosunek do własnych wewnętrznych doświadczeń, on potem się zamienił w taką powszechnie obowiązującą normę, która również obowiązuje w nauce, która do pewnego stopnia zastąpiła religię. Dzisiaj większość ludzi w świecie zachodnim wierzy bardziej w naukę niż w religię. Ewentualnie w coś, co można by nazwać New Age'em, ezoteryką itd., itd. Ale głównie ludzie wierzą bardziej w naukę. Ten ruch New Age'owy, ezoteryczny, przy całym swoim oczywiście negatywnym wydźwięku, jednak pozytywnie odnosi się do własnych wewnętrznych doświadczeń. Ale jak powiedziałem, ten główny nurt traktuje je z lękiem nieuświadomionym, który oczywiście w takim świadomym przekazie jest zamieniany w lekceważenie, w obśmianie nawet, prawda? Wyszydzanie tego, że człowiek się tym interesuje. Nie interesuj się tym za bardzo, bo właśnie odlecisz, bo zostaniesz uważany, przez innych uważany za oszołoma, za nienormalnego i tego typu przekazy są nam podświadomie, podprogowo mocno przekazywane. Natomiast trzeba powiedzieć, że te zmienione, naturalne, odmienne stany świadomości mają niezwykły zupełnie potencjał. I ci ludzie, którzy są w stanie jakby odrzucić tą opinię i zrozumieć, że to, co inni myślą na temat tego, co się dzieje w moich snach, albo to, co przeżywam podczas moich własnych doświadczeń, jest tak naprawdę moim doświadczeniem i nie ma znaczenia to, co myślą inni na ten temat, tym bardziej, że ich opinia jest ukształtowana właśnie przez te nieświadome, podświadome lęki, które wszyscy dziedziczymy po wiekach poprzedzających, w średniowieczu, oświeceniu i tak dalej. Bo pamiętajmy, że ostatnią czarownicę spalono, zdaje się, w XIX wieku. Na początku XIX wieku, więc to nie jest taka dawna historia. Natomiast właśnie te odmienne stany świadomości, takie jak sen, a szczególnie doświadczenie świadomego śnienia, bo ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że świadome śnienie jest czymś zupełnie odmiennym od zwykłego snu. Prawda? Bo większość ludzi nie pamięta swoich snów. Traktuje sny jako takie wspomnienia, takie ledwo, ledwo gdzieś tam Zakryte mrokiem niepamięci, ledwo coś pamiętam ze snu, jakieś strzępki, urywki. Tymczasem świadome śnienie jest bezpośrednim uczestniczeniem w tym świecie, w świecie wewnętrznym wykreowanym przez nasz mózg. I ten świat jest niezwykle fascynujący, jeżeli jest doświadczany właśnie w sposób świadomy. To jest naprawdę niezwykłe doświadczenie, porównywalne z doświadczeniami, najbardziej odjechanymi doświadczeniami psychodelicznymi, o czym wspominał na przykład Terence McKenna, znany badacz stanów świadomości po zażyciu dimetylotryptaminy. O czym wspominał także Kenneth Keltzer, który napisał swoją książkę Słońce i cień, która jest obecna na polskim rynku już od około 25 lat. Więc oni wspominają, że to są porównywalne doświadczenia, ale są one, jak powiedziałem, świadome sny są niesamowitym, niezwykłym doświadczeniem. Wiele osób określa to doświadczenie jako najbardziej niezwykłe doświadczenie ich życia. Czyli potencjał doświadczania w świadomym śnieniu jest nieporównywalny zupełnie ze zwykłymi snami. Znajdujemy się w świecie nieświadomości czy podświadomości, który jest fascynującym światem. Przypominam, że Carl Gustav Jung, jeden z najwybitniejszych psychoterapeutów, psychiatrów szwajcarskich, twórca wielkiego nurtu psychologii, psychologii analitycznej, uczeń Freuda, ale także podróżnik. W tamtym czasie podróżował do Indii, do Afryki, do Ameryki Północnej, kontaktował się z szamanami w Afryce i w Ameryce, z joginami w Indiach. Także był podróżnikiem, doświadczał wielu różnych rzeczy, ale on stwierdził, że nie ma większej przygody życia niż poznawanie własnej podświadomości. Sam zresztą przechodził przez taki okres bardzo, bardzo mocno intensywnych doświadczeń kontaktu z podświadomością i takich wizji, które można by dzisiaj określić wizjami hipnagogicznymi albo właśnie wizjami typu świadome śnienie.
Zainteresowanych odsyłam do literatury. Są to rzeczywiście niezwykłe, zupełnie niesamowite doświadczenia. Ale sny świadome niosą ze sobą także ogromny potencjał kreatywności, twórczości. Nawet zwykłe sny są twórcze. Pamiętajmy o tym, że takie rzeczy jak na przykład piosenka Yesterday czy Let It Be przyśniła się Paulowi McCartneyowi. Piosenka Satisfaction przyśniła się, zdaje się, Mickowi Jaggerowi. Wielcy wynalazcy, naukowcy, tacy jak Kekule na przykład, pierścień benzenu zobaczył we śnie, czy w takiej drzemce między snem a czuwaniem. Elias Howe miał sen o dzikusach, którzy go złapali i biegali wokół niego z dzidami, które miały dziury przy ostrzach. I to zainspirowało go do tego, żeby stworzyć maszynę do szycia, która, jak wiemy, dziurkę na nitkę ma nie na końcu, tak jak zwykła igła, tylko na początku, przy ostrzu. Mendelejew zobaczył swój układ okresowy pierwiastków we śnie. Słynny matematyk Ramanujan na początku XX wieku widział we śnie całe wzory matematyczne. Stephen King większość swoich inspiracji do książek zaczerpnął ze snów. Także artyści, wynalazcy, biznesmeni, Steven Jobs również, co prawda on nie ze świadomymi snami eksperymentował, ale z odmiennymi stanami świadomości pod wpływem LSD. Więc jest tego naprawdę bardzo dużo. To wskazuje, że nasza podświadomość jest twórcza i potrafi znaleźć rozwiązania problemów, które świadomy umysł nie jest w stanie znaleźć. I kiedy świadomie wkraczamy w nasz świat wewnętrzny podświadomości, tak jak to się dzieje w świadomym śnieniu, mamy lepszy kontakt ze swoją podświadomością. I bardzo wielu oneironautów wspomina o tym, że ich kreatywność bardzo się rozwinęła od czasu, kiedy rozpoczęli swoje eksperymenty ze świadomym śnieniem. Ale ciało i mózg w świadomym śnieniu jest także bardzo sugestywny. To znaczy nasze doświadczenia w tym odmiennym stanie świadomości, naturalnym odmiennym stanie świadomości, mają bardzo duży wpływ na strukturę mózgu i ciała i mogą mieć bardzo pozytywny wpływ. W tym sensie, że sny mogą mieć charakter autoterapeutyczny. I najprostszym przykładem są sny świadome, które wyzwalają ludzi z koszmarów sennych. I to jest bardzo częste i powszechne doświadczenie, że wystarczy zdać sobie sprawę z tego, że śnisz, żeby zmienić swój sen i zmienić strukturę neuronową w swoim mózgu tak bardzo, że koszmar senny przestaje powracać.
Uwalniamy się od koszmaru sennego. Ale to takie oddziaływanie nie dotyczy tylko koszmarów sennych, ale również fobii na jawie. Wiele osób o tym wspomina, że pozbyło się różnego rodzaju lęków, zahamowań właśnie poprzez doświadczanie spotkania z tym, co kiedyś wywoływało lęk, właśnie podczas snu. I pomimo, że świadomy umysł może powiedzieć sobie, no dobrze, ale to tylko sen, to dla podświadomości, która odpowiada za reakcję lękową, nie ma to znaczenia. Podświadomość, pomimo że doświadcza we śnie, to ten sen potrafi podświadomość zmienić. Ludzie uwalniają się od nałogów, które często długie lata kształtują ich życie, a we śnie, kiedy przeżyją na przykład spotkanie z sobą samym za ileś tam lat i to doświadczenie jest pełne smutku albo pełne lęku, albo głębokim doświadczeniem, takim negatywnym, może się okazać, że to negatywne doświadczenie również jest powodem tego, że zmienia się na jawie nasze zachowanie. Czyli uwalniamy się od na przykład palenia papierosów. Znam takie przypadki, kiedy ludzie uwalniali się od palenia papierosów, właśnie przeżywając swoją śmierć z tego powodu we śnie. Ale to doświadczenie, pomimo że świadomy umysł, jak powiedziałem, wiedział, że to jest sen, to doświadczenie spowodowało, że podświadomość miała awersję, pojawiła się awersja do palenia. Już nie tak łatwo było sięgnąć po papierosa. Już nie było tego pragnienia do tego, żeby sięgnąć po papierosa. Podobnie było z przypadkami nadużywania alkoholu, tak? Czy narkotyków. Nawet Paul Tolley, który jest badaczem niemieckim, był badaczem, bo już nie żyje wiele lat, badaczem świadomego śnienia i pracował na uniwersytecie we Frankfurcie nad Menem. On twierdził, że studenci przychodzą na jego zajęcia i uczą się świadomego śnienia, między innymi po to, żeby znaleźć alternatywę dla tych doświadczeń, które uzyskiwali do tej pory pod wpływem narkotyków. I uwalniali się od konieczności używania z tych substancji. Ponieważ snu świadomego można się nauczyć. Jest to taka sama umiejętność jak każda inna. Oczywiście ona wymaga pewnej dyscypliny i motywacji, ale trzeba powiedzieć, że trening świadomego śnienia jest generalnie dosyć prosty. To nie jest rocket science, to nie jest nic nadzwyczajnego. Nie zabiera też czas, prawda? Czasu nie zabiera. Wszystkie ćwiczenia, które są związane z doświadczaniem świadomego śnienia, wywoływaniem świadomych snów, Jakby potrzebują nie więcej niż 15-20 minut dodatkowego czasu. Tak naprawdę w tym treningu liczy się bardziej motywacja i bardziej się liczy kształcenie pamięci. My ćwiczymy takie ćwiczenia jak na przykład uważność w ciągu dnia, testy rzeczywistości, które nie wymagają dodatkowego czasu. My ćwiczymy je w trakcie normalnych, codziennych zajęć, w trakcie prowadzenia samochodu, spaceru, przygotowywania posiłku, pracy. Tutaj nie wymagamy żadnego dodatkowego czasu. Jak powiedziałem, wystarczy 15 minut dziennie dodatkowego czasu związanego na przykład z zapisywaniem snów albo z taką pracą wizualizacyjną, mentalną. I to właściwie wystarczy do tego, żeby mieć dostęp do tego naprawdę nadzwyczajnego, niezwykłego, niezwykłego stanu świadomości. I tak śpimy, prawda? I tak każdy z nas śpi. Więc właściwie nie widzę powodu, żeby to zupełnie odpuszczać. Tym bardziej, jeżeli zdamy sobie sprawę z tego, że może to być niezwykle jakby niosący wielkie potencjały ze sobą stan świadomości. No i rzeczywiście jest zupełnie niezwykły. To jest przeżycie, które trudno jest opisać tak naprawdę. Jest to fascynujący, niezwykły, niezwykły świat. Ale do tego, żeby to zrozumieć, trzeba być trochę innym niż wszyscy. Tak? Nie można przejmować tego, co inni myślą na ten temat. Tak? 95% ludzi będzie wzruszało ramionami, będzie myślało, co to mnie obchodzi. Jeżeli będziesz myślał w taki pospolity sposób na temat odmiennych stanów świadomości, naturalnych odmiennych stanów świadomości, jakim jest świadomy sen i stany hipnagogiczne, bo one się ze sobą bardzo blisko wiążą. Tak? Dlatego ja uważam, że te zajęcia, które ja prowadzę, podzieliłem na dwa osobne działy. Vision Quest, czyli stany hipnagogiczne i świadome śnienie poświęcone tylko i wyłącznie świadomemu śnieniu i pracy ze snami. Bo jakby wstępem do świadomego śnienia jest zaprzyjaźnienie się troszkę bardziej ze zwykłymi snami, a te zwykłe sny naprawdę się rozwijają. Podświadomość chętnie odpowiada, jest wdzięczna za to zainteresowanie. Ale musimy przełamać w sobie to pospolite i powszechnie spotykane mniemanie, że sny są nieważne, sny są nieistotne, nie mają żadnego znaczenia. Nie bądź jak inni.